Witam Was bardzo serdecznie i zapraszam dziś na pełną recenzję Sony Xperia X Z Premium. Czy warto kupić ten smartfon w dwa tysiące dziewiętnastym roku? Zapraszam do recenzji. To może na początek omówmy sobie wykonanie. Y, mój model, y, jest to ta wersja taka typowo chromowana, jest ona naprawdę, y, bardzo ładnym kolorze, wygląda to ciekawie i przyciąga wzrok. Przód i tył jest to szkło Corning Gorilla Glass w wersji piątej, a boki wykonane są tutaj z plastiku. Co warto zaznaczyć, ramki, y, które znajdują się tutaj na górze samego smartfonu, wykonane są z aluminium. Mamy tutaj bardzo ładne szlify, w które pada światło i, i wygląda to bardzo fajnie, a sam telefon bardzo mocno wszystko odbija, bo jest to po prostu takowe lusterko, ale wykonanie naprawdę jest bardzo fajne. Co do takich dodatkowych rzeczy, to tutaj znajdziemy diodę powiadomień w tej właśnie małej kropeczce. Dodatkowo u góry znajdziemy gniazdko mini jack. Co warto zaznaczyć, jest to właśnie fajne rozwiązanie, że Sony nie pozbyło się tego gniazda w swoim urządzeniu. I dodatkowo tutaj znajdziemy port U S B typu C wraz z mikrofonem. A sam smartfon wspiera tutaj normę I P sześćdziesiąt osiem, dzięki czemu jest odporny na wodę i kurz. Ekran, ten o przekątnej pięć i pół cala o rozdzielczości cztery K, czyli trzy tysiące osiemset czterdzieści na dwa tysiące sto sześćdziesiąt pikseli, co daje nam łączne zagęszczenie osiemset jeden punktów na cal. Mamy tutaj standardowe proporcje szesnaście na dziewięć, więc myślę, że ci tradycyjni użytkownicy, którzy lubią te proporcje, będą zadowoleni. Dzięki temu również ja też wybrałem ten telefon, bo bardziej, y, tamte proporcje mi odpowiadają. No a dodatkowo warto, yy, znamienić tutaj fakt, że sam ekran domyślnie działa w rozdzielczości Full H D, żeby nie drenować baterii. Jednak gdy używamy tutaj galerii, nagrywamy filmy w cztery K czy oglądamy coś na YouTube, mamy po prostu dostępną tutaj właśnie takową rozdzielczość. Czy możemy sobie ją włączyć i możemy bez problemu oglądać materiały w cztery K. Dodatkowo warto zaznaczyć, że sam ekran wspiera H D R. Szkoda jedynie, że nie jest to ekran O L E D owy, ale myślę, że jest on też dosyć dobry. Jest on tutaj dosyć nasycony, te kolory są naprawdę dosyć żywe. Wszystko generalnie prezentuje się dobrze, ale jednakże fajnie by było zobaczyć tutaj ekran O L E D.
Procesor, który napędza Xperia, jest to flagowy ośmiordzeniowy Snapdragon osiemset trzydzieści pięć z dwa tysiące siedemnastego roku z grafiką Adreno pięćset czterdzieści. Dodatkowo mamy tutaj cztery gigabajty pamięci RAM oraz sześćdziesiąt cztery gigabajty na dane użytkownika. cztery gigabajty RAMu wystarcza, telefon działa bardzo dobrze, a to za sprawą prawie czystego Androida w wersji dziewięć Pie, tak więc Sony dosyć dobrze tutaj aktualizuje swoje modele. Mamy tutaj dosyć, yy, świeże poprawki bezpieczeństwa, co muszę na, zaliczyć na plus. Ostatnie chyba były z lipca. Yy, wszystko chodzi sprawnie, czasami zdarzy się małe przycięcie, jest to bardzo rzadkie zjawisko, ale takowe, yy, może się zdarzyć. Yy, w grach telefon sprawdzi sobie, yy, dosyć dobrze. Yy, nie nagrzewał się tutaj dosyć mocno, a nawet jeśli się by nagrzał, to te, yy, temperatury nie sprawiają dyskomfortu i możemy spokojnie z telefonu korzystać. A w teście Antutu Benchmark telefon uzyskał tutaj sto siedemdziesiąt siedem tysięcy pięćset pięćdziesiąt osiem punktów, więc tak to by się prezentowało. Myślę, że jest to taki standardowy wynik jak na tego typu procesor, ale naprawdę wydajność jest tutaj bardzo dobra. Mamy tutaj prawie czystego Androida wersji dziewiątej. Jest tutaj kilka dodatkowych elementów od Sony, jak, y, takich jak właśnie możecie zauważyć, y, szkic. Jest to aplikacja do edycji zdjęć, dodatkowo muzyka, album. To też są takie dodatkowe, y, aplikacje od Sony. Y, co warto zaznaczyć, mamy tutaj głośniki stereo, są one ulokowane w tym miejscu oraz w tym miejscu, są one skierowane frontem do użytkownika, co jest bardzo fajnym rozwiązaniem, ponieważ gdy dźwięk, gdy odtwarzamy dźwięk, po prostu nie jest on tłumiony, tylko jest do nas wprost skierowany, jednakże nie są one zbyt głośne, jednakże są one czyste oraz bardzo wyraźne i naprawdę jest to bardzo fajny element tego smartfonu. No i mamy tutaj też dosyć spore ramki wokół ekranu, mamy tutaj standardowe proporcje, ale myślę, że u Sony to jest generalnie standard. Tak naprawdę Sony trzyma się w niektórych modelach tych ramek nawet do tej pory. Co warto zaznaczyć, mamy tutaj złącze trzy i pół milimetra, dzięki któremu możemy podłączyć wzmacniacze lub słuchawki. Po prostu możemy używać tego złącza. Nie zostało ono tutaj usunięte jak w innych modelach. No i dodatkowo tutaj na boku, w tym miejscu mamy przycisk Power, a w nim mamy ulokowany skaner odcisków palców. Jest on bardzo szybki. Jak możecie zauważyć, znajduje się on tutaj w tej płytce. Jest on dosyć szybki i celny. Dosyć szybko odblokowuje nasz telefon. Nie jest on aktywny, tak więc musimy sobie przycisnąć po prostu przycisk i przyłożyć ten palec, ale myślę, że jest on naprawdę dosyć szybki i naprawdę nie mam się tutaj do czego przyczepić. Myślę, że jest to bardzo fajny element tego smartfona.
W kwestii aparatu znajdziemy tutaj aparat dziewiętnaście megapikseli z tyłu. Mamy tutaj laserowy autofokus, stabilizację obrazu, która jest elektroniczna. Przysłona aparatu jest to f dwa zero, czyli nie jest to taka najniższa wartość, konkurenci mieli po prostu lepszą. I w mojej opinii aparat jest generalnie słaby. Nie wiem, czego to jest wina. U mnie bardzo często fotki wychodzą jakieś rozmazane lub ten efekt bokeh nie jest taki, jaki być powinien. Po prostu jest to tło rozmazane, jednak nie jest ono w takim stopniu, jak na przykład miał mój Samsung Galaxy Note cztery, który, no nie ukrywajmy, jest telefonem sporo starszym. Mamy tutaj, tutaj taki fizyczny spust migawki, jest to bardzo fajny element. Gdy przyciśniemy go sobie, możemy sobie uruchomić aparat, a gdy sobie już naciśniemy na ten spust, możemy sobie tutaj raz wyoszyć, a gdy wciśniemy dłużej, wykonuje nam się zdjęcie. Jest to bardzo fajny element, naprawdę bardzo często on mi się przydawał w tym smartfonie i muszę zaliczyć go na plus, bo po prostu bardzo często ten element się tutaj przydaje. Mamy tutaj tryb ręczny w aparacie, co warto zaznaczyć, mamy również nagrywanie wideo w cztery K w trzydziestu klatkach, mamy Full H D w sześćdziesięciu klatkach oraz trzydziestu oraz niższe rozdzielczości, a zdjęcia wykonywane są w formacie cztery na trzy w dziewiętnastu megapikselach, a żeby używać szesnaście, szesnaście na dziewięć musimy po prostu mieć siedemnaście megapikseli, czyli troszeczkę mniejszą rozdzielczość. Myślę, że ona nikomu tak naprawdę nie przeszkadza. Takim killer featurem w tym smartfonie miał być tryb Super Slow Motion. Możemy sobie go włączyć tutaj tym przyciskiem. Mamy bardzo zwolnione tempo, możemy nagrywać właśnie filmy w trzysta, dziewięćset sześćdziesięciu klatkach. Niestety same filmy nagrywane są tylko w jakości siedemset dwadzieścia p, ale postaram się Wam tutaj jakiś przykładowy film załączyć. Bardzo fajnie to wygląda na ujęciach na przykład wody czy, czy poruszających się zwierząt. Naprawdę możemy ciekawe efekty uzyskać. I jest to, z tego co wiem, chyba pierwszy smartfon w ogóle, który został pokazany na rynku, który już po prostu tą funkcję miał zaimplementowaną. W kwestii tutaj samego menu aparatu mamy tutaj dwie zakładki, wideo oraz foto. Ustawienia samego aparatu. Mamy tutaj rejestrowanie predykcyjne. Polega ta funkcja na tym, że aparat robi kilka zdjęć, zanim my wciśniemy spust migawki. Możemy sobie wybrać najlepsze zdjęcie, no i takie dodatkowe ustawienia. Tak by się to mniej więcej prezentowało. W kwestii wideo mamy również bardzo podobny interfejs.
Tak to się generalnie prezentuje. No, rozmiar wideo możemy sobie wybrać, mamy tutaj cztery K, Full H D oraz Full H D w sześćdziesięciu klatkach. Yy, tutaj moim zastrzeżeniem do tego właśnie, yy, wideo jest, yy, fakt, że nie możemy sobie tutaj punktowo ostrzyć przez, poprzez takie, yy, puknięcie w ekran podczas nagrywania wideo. No jest to dla mnie bardzo kiepskim rozwiązaniem i dziwię się, że Sony tego nie wprowadziło, bo konkurencja po prostu to posiada. A tak poprzez brak tej funkcji telefon zbiera ode mnie spory minus. No nic niestety na to nie poradzę. Y, przedni aparat ma trzynaście megapikseli, jest to również rozdzielczość, y, y, właśnie przysłona, znaczy f dwa zero i tutaj nie mogę mieć do niego zastrzeżeń. Y, zdjęcia wykonywane są w dobrej jakości, no i myślę, że, że wszystko jest tutaj akceptowalne i naprawdę myślę, że tutaj do przedniego aparatu nie mogę się zbytnio przyczepić. Bateria o pojemności trzy tysiące dwieście trzydzieści miliamperogodzin z obsługą szybkiego ładowania Quick Charge trzy zero za pomocą portu U S B C. No niestety w pudełku nie znajdujemy takowej ładowarki, co jest niemiłym żartem ze strony producenta. Y, owa ładowarka ma tylko, y, półtorej ampera przy pięciu woltach, jest to naprawdę bardzo wolne ładowanie jak na dzisiejsze standardy, ale sama bateria sprawuje się dobrze. Wyniki w okolicach, y, czterech sześciu godzin S O D są naprawdę bardzo dobre. Y, oczywiście dla mnie, bo może być to element jak najbardziej subiektywny, y, ale porównując to do moich poprzednich smartfonów, naprawdę ta bateria jest bardzo dobra i muszę ją, y, po prostu pochwalić, bo wytrzymuje mi bez problemu od rana do tej godziny osiemnastej, dziewiętnastej, tak więc naprawdę przy bardzo intensywnym użytkowaniu nie muszę mieć naładowany telefon do pełna, żeby po prostu wyjść z rana do szkoły czy, czy gdzieś do pracy i naprawdę bateria wystarcza mi na cały dzień intensywnej pracy. Podsumowując, czy warto kupić Sony Xperia X Z Premium w dwa tysiące dziewiętnastym roku? Myślę, że jak najbardziej tak. Jeśli zależy Ci na dobrym wykonaniu, ekranie, głośnikach, bo mam tutaj głośniki stereo, baterii czy wydajności w dobrej cenie, nie zależy Ci na bezramkowym designie, jest to telefon dobry dla Ciebie. Jeśli jednak cenisz sobie jakość zdjęć, nowoczesny bezramkowy wygląd, poszukaj jednak gdzieś indziej, bo tutaj w Sony tego nie za bardzo znajdziesz. Aktualna cena za nowy model waha się w okolicy tysiąca do tysiąca pięciuset złotych i za, jak za kwotę około tysiąca złotych mogę jak najbardziej ten smartfon polecić. Modele używane możemy znaleźć na rynku za, y, około pięćset do osiemset pięćdziesiąt złotych. Jest to bardzo dobra cena jak za oferowane możliwości, jak za flagowy smartfon z dwa tysiące siedemnastego roku. Y, I sam ekran cztery K jest też taki wyróżnik samego smartfona. Mamy tutaj prawie czystego Androida, co też muszę zaliczyć na plus. Telefon mogę polecić, lecz nie jest to urządzenie skierowane dla każdego konsumenta. No i myślę, że to by było wszystko w tej recenzji. Myślę, że odpowiedziałem Wam na to pytanie, czy warto kupić ten smartfon w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Jeśli macie jakieś pytania, śmiało piszcie w komentarzach. Ja Wam dziękuję bardzo serdecznie, zachęcam do subskrypcji kanału i zostawienia łapeczki w górę. Trzymajcie się, no i pozdrawiam. Cześć!